Państwu Kraczkowski Orszak Trzech Króli. To już piękna tradycja tej miejscowości kultywowana od kilku lat i z roku na rok z coraz większym rozmachem. Za moimi plecami widzicie Państwo kilkuset mieszkańców Kraczkowej oraz okolicznych miejscowości zrzeszonych dzisiaj w tej pięknej idei. Świetnie zorganizowani, przebrani, są koniki, są wozy, oczywiście są królowie, są aniołki. Jest wszystko to, co dzisiaj być powinno. Można powiedzieć, Kraczkowski Orszak Trzech Króli to przykład takiej fantastycznej, oddolnej inicjatywy, bo kto pamięta początki tego wydarzenia, wie, że nie było od razu tak wszystkich dużo. Garstka osób, garstka zapaleńców wymyśliła to z roku na rok coraz więcej osób, coraz więcej zaangażowanych i piękne efekty, które możecie Państwo zobaczyć za moimi plecami. Niech operator to pokaże. <laughs> Machamy, mamy, pięknie. Dobra.